Cześć! Jeśli myślicie o zakupie karty graficznej, to naprawdę jest to dobry moment, bowiem dostępność na rynku jest bardzo duża, też różnorodność tych kart jest bardzo duża. Także w tym materiale zestawiliśmy różne polecane modele, takie nawet tanie dosyć, bym powiedział, bo do 1000 zł, ale znajdą się też modele do 2000 zł, czy nawet przekraczające 5000 zł. Także zależnie od Waszego budżetu, myślę, że po tym materiale znajdziecie coś dla siebie. Pamiętajcie, że linki do tych kart znajdziecie w opisie pod filmem. Możecie sobie sprawdzić aktualne ceny, bo te wiadomo zmieniają się czasami jak w kalejdoskopie, mamy promocje, sklepy chcą wyprzedawać po prostu tak z magazynów te karty, żeby zrobić miejsce na nowe. Także tam pod tymi linkami będziecie mieć wszystko aktualne. A tymczasem co? Lecimy z materiałem. Na początek warto wiedzieć, że często w sprzedaży znajdziemy produkty należące do kilku generacji GPU i niestety nie zawsze zakup najnowszych urządzeń może mieć sens. Przyjrzeliśmy się szerokiej ofercie sklepów w Polsce i na tej podstawie przygotowaliśmy zestawienia kart, których zakupem warto się obecnie zainteresować. Karty posegregowaliśmy ze względu na cenę, choć czasem większe znaczenie miała też dostępność oraz specyficzne funkcje sprzętu. Spadki cen wywołane premierą nowego sprzętu sprawiły, że w tym przedziale cenowym pojawił się Radeon RX 6600, który jest zdecydowanie najbardziej sensowną konstrukcją. Ma aż 8 GB pamięci i jest wystarczająco wydajna, by można było ogrywać na niej nawet najnowsze produkcje. Alternatywną opcją będzie bardzo przeciętny Radeon RX 6500 XT, który niestety cierpi przez zaledwie 4 GB pamięci oraz obciętą szynę PCI Express, co może być odczuwalne na starszych komputerach. Jeśli ktoś liczy każdą złotówkę i nie może dopłacić do RX 6600, co jednak zdecydowanie zalecamy zrobić, to jedyna w miarę sensowna opcja. W tym przedziale cenowym w końcu zaczyna się coś dziać. Można z miejsca pominąć wszystkie karty GeForce GTX 16 i absurdalnie wycenionego GeForce'a RTX 3050. Już za około 1000 zł można zakupić Radeona RX 6600, a trochę dokładając mamy Radeona RX 6650 XT. Za około 1300 zł otrzymujemy naprawdę wydajną kartę, która wygrywa z całą resztą stawki. Premiera Radeona RX 7600 trochę namieszała i sprawiła, że to on stał się najwydajniejszym modelem w tej półce cenowej. Jeśli zależy nam na obsłudze DLSS i lepszej wydajności ray tracingu, możemy sięgnąć po GeForce'a RTX 3060, który w wariancie z 12 GB pamięci po ostatnich przecenach można dostać już za około 1400 zł.
Jeśli potrzebujemy wydajności, to wybór jest tylko jeden. AMD Radeon RX 6750 XT, który zgniata właściwie całą konkurencję. Trzeba jednak zauważyć, że już standardowy RX 6700 XT jest szybki, więc w przypadku Radeona RX 6750 XT dopłacamy co najmniej kilkadziesiąt złotych za fabryczne podkręcenie. Przez ostatnie tygodnie karty GeForce RTX 3060 Ti zauważalnie potaniały i teraz można je kupić nawet kilkaset złotych taniej niż wcześniej. Dlatego pomimo obecności 8 GB pamięci można ten model wziąć pod uwagę. Tyle samo pamięci ma GeForce RTX 4060 Ti, który jest jedyną kartą w tym segmencie cenowym obsługującą DLSS 3.0. To rozczarowująca konstrukcja, ale na ten moment jedyny produkt nowej generacji poniżej 2000 zł. Zostaje też Intel Arc A7 70 16 GB, który jest przy okazji najtańszym modelem wyposażonym w aż tyle pamięci. Może to zaprocentować w przyszłości. Jest to jednak tylko opcja dla odważnych, bo sterowniki Intela nadal wymagają dużego dopracowania. Jeszcze niedawno w tym segmencie cenowym optymalnym wyjściem byłoby zakupienie Radeona RX 6950 XT, który kosztował nieco ponad 3000 zł, ale obecnie bardzo trudno jest go znaleźć. Można za to rozważyć kupno Radeonów RX 6800 i 6800 XT, które są kilkaset złotych tańsze. Jeśli potrzebujemy sprzętu z nowej generacji, no to pozostaje GeForce RTX 4070. Nie jest to idealny produkt, ale może być dobrą opcją, gdy zależy nam na wydajności w ray tracingu i obsłudze DLSS 3.0. Mimo wszystko RX 6950 XT tutaj wygrywa. GeForce RTX 4070 i AMD Radeon RX 6950 XT ponownie pojawiają się w zestawieniu i w ich przypadku mówimy głównie o sytuacji, gdy mamy nieco ponad 3000 zł i nie jesteśmy w stanie wyłożyć 4000 zł. Jeśli jednak mamy około 4000 zł, to powinniśmy rzucić okiem na Radeona RX 7000 XT. To kontrowersyjny model GPU, który na premierę zebrał mieszane oceny, ale obecnie jest dobrze wyceniony i oferuje świetną wydajność. Dzięki obniżkom i spadku popularności w zakładanym budżecie można też znaleźć pojedyncze modele GeForce'ów RTX 4070 Ti. Jeśli zależy Wam na DLSS 3.0 oraz dobrej wydajności w ray tracingu, to jest to najlepszy wybór. Początek zestawienia jest kopią poprzedniego. Znowu pojawia się Radeon RX 7900 XT, który musi toczyć walkę z GeForce'em RTX 4070 Ti. Karta Nvidia będzie tutaj lepszym wyborem, pomimo mniejszej ilości pamięci przy porównywalnej cenie. Jednak DLSS 3.0 i lepsze osiągi w ray tracingu mają tutaj już znaczenie. W sklepach znajdziecie też RTX 3080, ale jego zakup jest w tej kwocie po prostu nieopłacalny. Najwydajniejszą kartą do 5000 zł jest jednak obecnie AMD Radeon RX 7000 XTX, który w wybranych sklepach kosztuje już około 4800 zł. Jeśli zależy Wam na wydajności, wybór jest prosty.
Już za nieco ponad 5100 zł można bez większych problemów dostać Radeona RX 7900 XTX, choć prawdopodobnie większość klientów dopłaci jednak kilkaset złotych do GeForce'a RTX 4080. Dla prawdziwych entuzjastów zostaje GeForce RTX 4090, który kosztuje zdecydowanie najwięcej, no ale oferuje przy tym całkiem niezły stosunek wydajności do ceny i sporo pamięci, z czym inne karty z serii RTX 40 mają niestety spory problem. Do grania w 4K z ray tracingiem jest to zdecydowanie najlepszy produkt. Jeśli mówimy o rynku kart graficznym w czerwcu, to są wyraźnie tańsze niż jeszcze kilka tygodni wcześniej, co szczególnie widać na przykładzie GeForce'ów RTX 3060 Ti oraz Radeonów RX 6600. Za nami premiery GeForce'ów RTX 4060 Ti oraz Radeona RX 7600 i trzeba przyznać, że nie wpłynęły one znacząco na rynek. Pierwsza z kart zebrała baty w recenzjach, a druga jest zwykłym przeciętniakiem, który mimo wszystko warto się zainteresować. Obecnie trwa jednak wielka wyprzedaż sprzętu poprzedniej generacji. Sklepy prześcigają się w promocjach, bo chcą pozbyć się zalegających zapasów, tym bardziej, że na rynek zmierzają kolejne produkty, w tym GeForce RTX 4060, mający zastąpić GeForce RTX 3060. I cóż, mam nadzieję, że ten materiał rozwiewa Wasze wątpliwości i pokazuje, że faktycznie ten rynek się troszeczkę uspokoił. Myślę, że osobiście, że jest to całkiem dobry moment na zakup karty graficznej, bowiem no, te modele z poprzedniej generacji faktycznie staniały, a są bardzo, ale to bardzo dobre nadal, szczególnie w kontekście tych spadających cen. Cóż, dajcie znać w komentarzach, na jaką kartę się skusicie, a może na żadną się nie skusicie, to też o tym napiszcie. A tymczasem się żegnam, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć i pa!